Witam serdecznie, ecowood Polska. Kolejnym towarem, który chciałbym tutaj Państwu zaproponować i polecić do zakupu i który znajduje się w naszej ofercie, jest krawędziak. Krawędziak suszony, strugany, długości 6 metrów. Jest to przekrój 145 na 45, czyli 145 mm szeroki na 45 mm gruby. Materiał jest suszony, jak wspomniałem wcześniej, do wilgotności 14-18%. Przekrój taki jest wykorzystywany na budowę wszelakiego rodzaju zamkniętych ścianek działowych, czy też konstrukcji zadaszeń, dachów. Również takich, które są w transparentnym, widocznym miejscu. Towar pochodzi z produkcji z krajów skandynawskich, czyli w przeważającej ilości mamy tutaj do czynienia z materiałem świerkowym.